Relacja, w której ty jeździsz do dziewczyny. Witam. No ogólnie nie chciałem gdzieś tam budować super długiego tytułu, ale chodzi tu o coś takiego, że takie relacje w pewnym sensie są skazane na porażkę, bo widzisz, relacja, w której na przykładowo ty jeździsz cały czas do dziewczyny, bo mieszka od ciebie 40, 30, 20 kilometrów, no to jest takie twoje, można powiedzieć, przeinwestowywanie. Bo widzisz, ta dziewczyna no siedzi sobie w domu, ty przyjeżdżasz, zabierasz ją gdzieś tam, gdzieś tam i tyle. I w momencie, gdy na początku jest ten high zakochania, no to ci to nie przeszkadza. Jednak no później będzie to problemem. Bo widzisz, no zepsuje ci się samochód, no i jak ona przyjedzie? No o ile jest jeszcze połączenie gdzieś tam komunikacji publicznej, to jest jeszcze spoko. Ale co w sytuacji, w której po prostu no nie ma takiej komunikacji albo jest bardzo utrudniona, że dziewczyna musiałaby gdzieś tam naokoło jeździć i tak dalej, i tak dalej. No to wtedy widzisz, no jest problem, bo tak naprawdę to będzie pierwszy wasz problem w relacji, który trzeba będzie rozwiązać. Albo zamieszkać razem, albo <laughs> się rozstać. Naprawdę, bo widzisz, ja zazwyczaj jestem mistrzem takich relacji, naprawdę, że dziewczyna gdzieś tam daleko jest, ja do niej jeżdżę, nawet nie ma prawka. Z pewnej perspektywy dla mnie jest to spoko, bo ja lubię jeździć, jednak wiem, że z tą dziewczyną, no związek, no później będzie problemem. Rozumiesz? Później będzie problemem, bo ty ją też przyzwyczajasz, że to ty ciągle przyjeżdżasz i tak dalej, i tak dalej. I widzisz, to jest spoko, jeśli na przykład masz kilka dziewczyn. To jest spoko, jeśli masz kilka dziewczyn, bo wtedy jeździsz sobie do niej. Szansa, że ona przyjedzie do ciebie, jest bardzo, bardzo, bardzo mała. Więc nawet jeśli coś nie wyjdzie, to i tak ona do ciebie nie przyjedzie, bo nie będzie miała jak i tak dalej. Więc to są takie, nazwijmy to, idealne relacje pod FWB albo pod, jak to by mówili, dinozaury, no pod kochankę, naprawdę. Bo wtedy ona, jakby to powiedzieć, wiesz, no Jest gdzieś tam na swoim terenie i ciężko, żeby na ciebie wpadła i tak dalej, i tak dalej. Dzięki temu, no jeszcze to może w pewnym sensie pociągnąć przez dłuższe, ja zazwyczaj ile gdzieś tam czasu spotykałem się z dziewczyną, gdzie musiałem, no tak do roku czasu, wiesz, i zazwyczaj później już to albo zamieszkanie wspólne, <clears throat> no albo finito. Naprawdę. Dlatego widzisz, jeśli dziewczyna ma auto i robicie połowę drogi, no to jest spoko, to nie ma problemu, wiesz. Są sytuacje, w których na przykład też dziewczyna, okej, robi prawko i bierze sobie od matki, ojca, czy sama kupuje auto i wtedy zaczyna do ciebie przyjeżdżać. No to wtedy jeszcze jest też spoko, no nie? Bo jest to taki proces, no nie? I tak dalej. Jednak jeśli dziewczyna nie chce robić prawka, ma ileś tam lat, a nawet jakby zrobiła, to i tak nie miałaby czym jeździć, no to widzisz, to też jest problem. To też jest problem, bo wtedy, tak jak mówię, wszystko byłoby po twojej stronie, czyli w pewnym sensie mamy do czynienia z dziewczyną zaburzoną, która jest pasożytem, korzysta. Przyjeżdżasz, to się spotykamy, nie przyjeżdżasz, to się nie spotykamy. O to chodzi. Dlatego, no mówię, w dłuższej perspektywie czasu, jeśli szukasz jakiejś dziewczyny na związek, to musisz brać dziewczynę, no, z samochodem, z prawkiem. Naprawdę. Dzisiaj uważam, że dziewczyna bez prawka to jest coś nie tak, że leniwa, leń, naprawdę. I chociaż, wiesz, jak zrobi to prawko, zawsze możesz ty jej auto gdzieś tam, no, pożyczyć, chociaż to jest bardzo ogromne ryzyko, jeśli wcześniej nie jeździła. Niemniej jednak, no, mówię, dziewczyny totalnie gdzieś tam bez prawka i jeździsz po nie, no to w pewnej perspektywie czasu też pokazuje, <clears throat> że z tą dziewczyną coś jest nie tak, bo jej się nie chce robić, nie chce jej się angażować, nie chce jej się inwestować. Może ma takie przekonanie, że <clears throat> po co jej prawko? I to jest takie błędne przekonanie. Naprawdę. Dlatego, no mówię, zazwyczaj najlepiej się to sprawdzi na dziewczyny, które, no nie myślisz tak, można powiedzieć, związkowo, bo naprawdę jest to ogromny wysiłek, ogromna inwestycja z twojej strony. No ja właśnie jadę do panienki, rozumiesz? Ja właśnie jeżdżę do panienki, jadę i ona kawałek ode mnie, no mieszka z 40 kilometrów. I widzisz, jest to kawał drogi, ona nie ma prawka, nie ma nic. No i widzisz, zazwyczaj no albo muszę ją brać do siebie na noc, Albo gdzieś tam w aucie robić pewne rzeczy, co już jest u mnie już jakby to powiedzieć normą, że jadę gdzieś tam w aucie, zapinam laskę i wracam do domu, spoko, fajnie, ciekawie, ale na dłuższy gdzieś tam moment, no jest to męczące. Rozumiesz? No bo musisz po nią jechać, przywieźć ją, nawet jak jedzie na noc i ją później odwozić. Miałem sytuację, w której jechałem po laskę i ją tego samego dnia jeszcze odwoziłem. Ja pierniczę. Raz, dwa, trzy, cztery kursy. Ja pierniczę. Także no mówię, zazwyczaj w dłuższej perspektywie czasu no było to męczące. Było to naprawdę męczące. Pomimo tego, że lubię jeździć, no to zazwyczaj no nawet sam mówię dziewczynie, żeby robiła prawkę jak coś i tak dalej, i tak dalej. No bo mówię, motyle opadną, zauroczenie opadnie i po prostu nie będzie ci się chciało. I też takie relacje, no wiesz, fajne są gdzieś tam do zrywania, tak to powiem prosto, no bo zrywasz i nawet jej nie widzisz i tak dalej. Ale ja jestem taki, że ja mówię, w wielu miastach się stołuję i no to jest takie moje nowe miasto i tutaj chciałem troszeczkę sobie popoznawać, no nie? I tak dalej. Ogólnie na moim województwie chyba zostały dwa ostatnie miasta, w których po prostu jeszcze nie miałem, nazwijmy to, żadnej dziewczyny, no nie? Naprawdę, to już praktycznie wszystkie małe, średnie i duże miasta w tym po prostu zrobione, naprawdę. Każde miasto to imię dziewczyny albo nawet kilku. Naprawdę. Także no lubię, fajnie, bo jestem taki podróżnik. No niemniej mówię ci, no są to fajne później wspomnienia, fajne gdzieś tam emocje. Jednak no na dłuższą metę jest to męczące. Naprawdę, jest to męczące. I tyle.